Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. To już jest dziewiętnasty dzień wspólnego wyzwania razem ze skinsproject kropka p l. Oczywiście każdego dnia z dziesięciu tysięcy coinsów staramy się e, zrobić kosę, którą potem e, specjalnie dla was rozdajemy. E, Z całego challenge'a póki co udało się taką kosę wyciągnąć tylko raz. E, Był to czwarty dzień challenge'a. E, Ostatnio cały czas, e, cały czas w plecy. Mm, Pod ostatnim filmikiem taki szybki przegląd, e, to ten filmik? Nie, to nie jest ten filmik, już wchodzę w ostatni. E, To był dzień siedemnasty i osiemnasty, e, czyli dwa dni w jednym filmiku. Zdobyliśmy dziewięćset siedemdziesiąt pięć wyświetleń, dwieście siedem łapek w górę. Niestety e, po raz kolejny bariera łapek w górę nie została przekroczona. Tak więc losujemy kolejny raz trzydzieści dwa tysiące i trzydzieści dwa tysiące przeznaczamy na następną pulę losowań. Zapraszam was serdecznie, zostawcie łapkę w górę, Steam I D sześćdziesiąt cztery na dole w komentarzu i jeszcze raz łapiemy ten pułap trzystu łapek, tak więc pod tym filmikiem liczymy na trzysta łapek w górę, e, waszego suba i Steam I D sześćdziesiąt cztery w komentarzu. Ja już mam dziesięć tysięcy punktów załadowane. Sprawdzimy, co tutaj możemy fajnego wyciągnąć. Na pewno już nie będziemy polowali w jakąś kosę wartości stu tysięcy, chyba że się dobrze powiedzie, ale na razie e, myślę, że Huntsman Knife Case Hundred Net tutaj ładnie wygląda za osiemdziesiąt trzy tysiące, albo ten Flip Knife e, Stal Battle Skirt za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, tak więc tutaj będziemy celowali. Ja sobie sprawdzę historię. Dużo czarnego, mało czerwonego, lecimy na czerwone, tak więc pięćset na zielone. Troszkę może tą pulę ostatnio zmniejszę sobie na te e, zielone, bo ten tysiąc, myślę, że ten tysiąc na zielone troszkę nas zjadał, a to zielone i tak nie padało, tak więc e, od dzisiaj przyjmuję taktykę pięćset na zielone i reszta na dany kolor. No chyba wiadomo, że będzie już tej, tych końców troszeczkę więcej, e, to będziemy już lecieli z większymi stawkami na zielone. Dobra, teraz było czarne, lecimy jeszcze raz na czerwone. Mm, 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 mm. Patrzymy, tutaj było czerwone, czerwone, dwa czerwone, tu, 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 tu. No dobra, będziemy liczyli na to, że zacznie padać czerwone, chociaż w ostatnich czterech, pięciu dniach było to ewidentnie do, do, e, tak jakby czuć było to, że mimo tego, że e, jakiś kolor padał dużo, dużo, dużo razy we wcześniejszych rundach, tak jak tutaj ile czarnego, tutaj w ogóle jaki train wielki czarnego był, e, potem tutaj, potem tu, potem tu, e, i się potem grało niby na ten drugi kolor, bo powinien zacząć padać, a to on i tak sobie nie padał. Nie wiem, tylko dlatego, że ja grałem, czy dlatego, że e, nas tak w ciula robiło. Dobra, lecimy. dwa i pół tysiąca czerwone i pięćset na zielone. E, obadanie dwieście trzydzieści dwie osoby, tysiąc sześćset gier prawie. O proszę, Koto Ziomal sto szesnaście tysięcy największy bet dzisiaj i pięć tysięcy największy fart. sto szesnaście tysięcy, nie możemy podejrzeć punktów yy, Koto Ziomala, nie wiem czy, czy wypłacił, czy nie wypłacił. Yy, M C N pięć tysięcy na zielonym najwięcej.
Zobaczymy wypłaty. E, tutaj Deagle Sunset Storm, jest A K Elite Build, nie ma tutaj od ziomala, tak więc nie wiemy, mm, czy coś z tego wypłacił. Dobra, lecimy dalej. pięćset na zielone i tysiąc pięćset na czerwone. <clears throat> Tak więc mam nadzieję, że dzisiaj choć przynajmniej się uda. Jest to dziewiętnasty dzień, zostało nam pięć dni. Oczywiście odcinka w dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego nie będę nagrywał na żywo, a czy na żywo, na, na żywo to ja nagrywam cały czas, potem wam wrzucam, ale nie będą nagrywane tak jakby dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego, tylko nagram takie dwa odcinki specjalne jeszcze i one po prostu zostaną w danym momencie wrzucone, żebyście jeszcze mogli sobie wziąć udział, bo niestety nie będę miał możliwości, żeby nagrać w tych dniach odcinki. A dwudziestego drugiego e, oczywiście e, ten stream podsumowujący wszystko. Nie, jeszcze nie jest pewne, kto będzie go prowadził, ale zapraszam was, na pewno kogoś tam znajdziemy. E, no i co? Do siebie też zapraszam, dwudziestego drugiego. dwudziestego drugiego grudnia, taki przedświąteczny stream u mnie na kanale, na pewno coś sobie rozdamy, będą jakieś skiny, będą jakieś coinsy i cały dzień, cały dzień wspólnych gier, a czy może nie cały dzień, ale cały stream wspólnych gier razem z widzami. I przypominam, że jutro nie, ale pojutrze losujemy kosę, która padła w czwarty dzień challenge'a. Tak więc zapraszam was serdecznie. Falcon Knight Crimson Web do rozlosowania u mnie na kanale, link oczywiście w opisie. No i dla tych, co nie, są pierwszy raz, przypominam, możecie sobie wejść tutaj w zakładkę darmowe punkty, wpisać sobie kod yared, otrzymać pięćset darmowych coinsów i tutaj tak samo za subskrypcję kanału na YouTubie, a także za, coins, za dołączenie na grupę Steam otrzymujecie po dwieście pięćdziesiąt coinsów, czyli razem ze, na start możecie mieć nawet, e, nawet tysiąc coinsów, czyli dosyć sporo. Dobra, lecimy dwa i pół na czerwone i pięćset na zielone. Niech to w końcu zacznie siadać, bo ostatnio jest ciężko. Dobra, siadło. E, czerwone. Patrzymy sobie tu w historię. Nie, no musimy w to czerwone grać i mieć nadzieję, że to zacznie wchodzić. To razem tysiaczek na zielone. Raz na jakiś czas większy becik i trzy tysiące na e, czerwone. No, sto szesnaście tysięcy. Jestem ciekaw, czy weszło. Jak weszło, to praktycznie rękawice w jego zasięgu. Jestem ciekaw, jak te rękawice na e, rękach wyglądają. Chciałbym takie sobie sam przygarnąć. Albo przygarnąć tego Dopplerka, ale te czasy piękne, kiedy wyjmowaliśmy e, Karambita Lora albo Bajoneta Dopplera, już chyba minęły. Ostatnio bardzo, bardzo ciężko jest e, tego typu e, kosuwerki wyciągnąć. Dobra, mamy trzy tysiące na czerwonym. Tu już mieliśmy dwa tysiące do końca, a się odbiliśmy do dziewięciu tysięcy. Lecimy dalej, tysiąc i jeszcze raz trzy tysiące na czerwone. <clears throat> Mam nadzieję, że taki train jak tych czarnych poleci znowu czerwony tym razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
dwa na trzy na cztery na pięć, train piętnastu czarnych z rzędu. No, ładnie tam się podziało. Ładnie. Jak ktoś stawiał czarne, to naprawdę sobie nieźle zarobił. Tutaj dużo zielonego. Zobaczymy, jak teraz będzie. Oczywiście jak ja przychodzę grać na skinsproject kropka p l, to nagle zielone nie pada. Raz, dwa zielone na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na osiemdziesiąt losowań dwa zielone e, padły. Teraz bardzo blisko, ale to jednak czerwone. Dobrze, że obstawiliśmy. Tak więc na osiemdziesiąt losowań dwa zielone, a tutaj sobie można wejść na przykład na losowania wcześniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć razy na osiemdziesięciu losowaniach. Tutaj to już w ogóle nawet nie patrzę. Tak więc y, jak przychodzę grać zawsze i widzicie, że gram, to lepiej na zielone nie stawiać. <clears throat> Dobra, lecimy. Trzymamy się tych trzech tysięcy póki co, bo są szczęśliwe, tak więc pula sześć tysięcy na czerwone, cztery tysiące dwieście na e, czarne i tysiak ode mnie na zielone, siedemset od innych. Lecimy. No to, to zielone mogłoby dupki naprawdę uratować, ale jest trzy tysiące znowu na czerwonym. Jak na razie elegancko, mamy już pięć traina na czerwonym. <clears throat> Lecimy dalej. tysiąc i trzy tysiące. Raz jeszcze. Dopóki nie padnie czarne, a potem cały czas na czerwone, bo mi się wydaje, że teraz będzie po prostu czarne się przeplatało, więc nie ma co zmieniać koloru. Czarne będzie się przeplatało i większość to będzie czerwonego, bynajmniej tak, kurde, to powinno wyglądać. Zawsze jest takie wyrównanie. Zobaczcie, tu było dużo czerwonego, potem było dużo czarnego. Tutaj pół na pół, tu pół na pół. Tutaj było dużo czarnego, to tutaj było dużo czerwonego. Tutaj pół na pół wszystko, widzicie? No tak, tak ja to widzę ogólnie. No jest, siada. E, tak ja to widzę. A tutaj właśnie na odwrót też. Dużo czerwonego i tutaj dużo czarnego. Dlatego tak właśnie jednego koloru się zazwyczaj próbuję trzymać. Nie zawsze to wychodzi. I cztery tysiące. Zmień- dajemy tysiąc więcej. Mam nadzieję, że to nie będzie pechowe. Bo na razie weszły chyba trzy albo cztery bety po trzy tysiące i na czerwone wszystko ładnie siadło. <clears throat> No lecimy. osiem tysięcy bet czerwone, siedem czarne i trzy, dwa, trzy tysiące dwieście na zielonym. <clears throat> trzy sekundki do losowania. Dawaj, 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 dawaj. No właśnie w takiego traina kiedyś chciałem trafić i stawiać takie wyższe stawki. No i pechowo się okazało, ale lecimy dalej. Nie poddajemy się. Teraz sobie zagramy tak dwa tysiące i cztery tysiące. <clears throat> Z nadzieją oczywiście na, czerwo- na zielone, że wejdzie, a czerwone to po prostu takie zabezpieczenie, żeby chociaż się zwróciło, e, zwróciło to zielone, jakby nie wpadło. Tak więc osiem tysięcy albo dwadzieścia osiem tysięcy do wygrania, albo oczywiście sześć tysięcy do przegrania.
<clears throat> Lecimy sobie. Mm, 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 cztery tysiące do końca nam zostanie, więc to będzie bet. Jak, wej- jak nie wejdzie, to będzie tysiąc na zielone i trzy tysiące na czerwone. Patrzcie. Nie. No już pechowo, już pechowo. Mieliśmy piętnaście tysięcy. Tak, tysiąc i trzy tysiące na zieleń. Ciężko, ciężko, ciężko jest naprawdę w tych, w tym czasie dziesięć do piętnastu minut się wyrobić, żeby te dziesięć z dziesięciu koła zrobić kosę, bo to tak naprawdę jak nie wejdzie nam zielone z dwa razy, z raz albo z dwa, albo nie wejdzie jakiś grubszy bet na którymś z kolorów, to tak naprawdę to jest albo taka syzyfowa praca, czyli raz spada, raz się podnosisz, albo po prostu się kasujesz w ciągu dwóch, trzech betów. Jak ci naprawdę dwa, trzy bety pierwsze jak nie wejdą, to już jest koniec gry. Dobra, jesteśmy w tej mniejszej puli, sześć tysięcy i szesnaście tysięcy na czarne. No i pada czarne i już jest po nas. Niestety dziewiętnasty dzień, kolejny kończy się fiaskiem, tak więc jedna kosa na naszym koncie cały czas. Ja was zapraszam serdecznie, zostawiajcie Steam I D sześćdziesiąt cztery w komentarzu, łapkujcie filmik w górę. Im więcej łapek, pamiętajcie, tym większa pula specjalnie dla was. Ja już sobie otwieram notatnik, żebyśmy mogli sobie przekopiować zwycięzców. <clears throat> Dobra, notatnik już mam, lecimy. Dark Flame Give, pierwsza osoba, proszę bardzo. Znowu szesnaście osób losujemy. Dobra. Lecimy tutaj z drugą osobą. Trzecia osoba, Rudy Drops, proszę bardzo. Czwarta osoba, jest to Fame. Tak więc no, próbowałem, próbowałem, kurczę, te kosy dla was zgarnąć, ale bardzo, bardzo ciężko jest, bardzo ciężko. Zawsze jak ja gram, to zielone przestaje padać, więc to tak pechowo troszeczkę, zaraz sobie zobaczymy. Pechowo trochę, no. Na dziewięćdziesiąt losów dwa zielone, a tutaj zielonego po prostu aż zielono jest. No niestety, lecimy. Kolejna osoba, S Q N. Gratulacje. Piąta, szósta osoba, yy, siódma tym razem, Zielak. Lecimy dalej. Przemek yy, Skłodowski. Proszę bardzo, wesołych świąt wzajemnie. I jak przełamać dwadzieścia roków, no tak. To prawda, to prawda. A bardziej to jak dziesięć, bo najczęściej to dziesięcioma gramy, bo są odcinki z jednego dnia. No ale e, tak to wygląda. Stachu, gratulacje, siadło. E, serdecznie pozdrawiam, życzę miłych świąt. Wzajemnie, e, sprawdzaj, ile jest Denosa od Dakom. Ale i tak są tylko jedne komentarze brane pod uwagę, wiesz? Jeden komentarz jest brany pod uwagę.
Tak więc już to sprawdziliśmy, nie ma problemu. Zasimek, siemanko, witam, widzę ode mnie. E, I Kozak, gratulacje, mamy już zwycięzców. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, tak więc jeszcze czwórka. E, Banan kropka p l, gratulacje, pozdrawiam również. I trzy osoby. Raz, Szymon Kalinowski, gratulacje. Dwa, Michał Szupiluk i ostatnia osoba jest to Krystian. Proszę bardzo, wygrana leci do Ciebie, tak więc szesnaście osób po dwa tysiące. Pamiętajcie, że tym razem też rozdajemy trzydzieści dwa tysiące Steam i sześćdziesiąt cztery na dole w komentarzu. Dobijajcie yy, te trzysta łapek w górę, powiększamy kolejną pulę. Tak więc ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję, do zobaczyska, widzimy się jutro, cześć.